Łyżką jemy, a do grania to już trzeba mieć rytm, muzykę, także to się tak nie da, żeby wystukać sobie bez rytmu muzyki.
Zagrał nam pan tutaj taką weselną melodyjkę, a czy coś takiego ostrzejszego?
Dokładnie jest. Każda muzyka, czy to jest weselna, czy pop, czy rock, czy metal, wszystko.
To co nam pan teraz zaprezentuje?
Mógłbym przypomnieć Scootera, Nesseya.